Cześć, siema. Juras Owsiak, czyli cotygodniowe spotkanie w Kręciole, czyli co będziemy oglądali w najbliższym tygodniu, ale ja już teraz zapowiadam, że cały najbliższy miesiąc, czyli cały luty będzie w klimacie chodzonego, czyli wielkiego finału, który miał miejsce jedenastego stycznia dwa tysiące, dwa tysiące dziewiątego roku w całym kraju, ale także na całym świecie. To bardzo było specyficzne spotkanie, ponieważ pokazaliśmy ludziom, ale także pokaza-, pokazaliśmy sobie samym, że wszelkie słowa kryzys i może się nie udać, jakoś się nas nie trzymają. A więc ze śmiechem na ustach zapowiadam wam, że cała nasza tygodniowa rozkładówka, nie pukaj, będzie w okolicy tego niezwykłego wydarzenia. Ja przypominam wam wszystkim, że do końca lutego, do końca lutego, do końca lutego rozliczacie wszystkie pieniądze w swoich sztabach, a my wtedy podajemy ostateczną sumę, czyli ostateczny wynik kolejnej niesamowitej zbiórki, jaka miała miejsce jedenastego stycznia. Rozpoczynamy od Złotego Bączka, więc moi drodzy, oprócz tego, że zobaczycie, co w Złotym Bączku jest grane, a więc jakie są notowania, to także będziecie mogli mieć okazję, aby zajrzeć pod Pałac Kultury. Pod Pałacem Kultury odbył się niesamowity koncert, czyli Juras, ja, Jurek Owsiak, dopadłem tam i poprowadziłem swoją godzinkę, a nawet troszeczkę więcej, ponieważ do ogni sztucznych grały kapele rockowe, a później tuż po ogniach sztucznych nasz cudowny, cudowny zespół tenorów, a więc Wiesław Ochman i tenorzy na żywca gardła otwierali w ten trochę mroźny dzień, a orkiestra z tyłu pogrywała wszystkie przeboje Jasia Kiepury. Warto oglądać poniedziałek, godzina siedemnasta. Krzysio zaprasza na Złoty Bączek, a my tym samym otwieramy orkiestrowe granie. Lecimy.
Ty jesteś jak ze snu! Chcę ciebie mieć! Czuję to, czuję to, czuję. Czuję to, czuję to, czuję! Jesteśmy na antenie, cała Polska! Witamy całą Polskę!
Ty jesteś wszystko dla mnie. Ty jesteś mój świt, mój zachód słońca, moje południe.
Warszawa, siedemnasty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, Blenders na scenie!
Masz fajnie.
Hej!
Poland Rock, Poland Rock, moi drodzy, bez zmian, czyli szperam po całym magazynie, chodzę, otwieram, zaglądam, ale także szukam najróżniejszych wrażeń, które i dla was będą ciekawe, ponieważ na tym polega Poland Rock. Oprócz bardzo starych nagrań i takich niezidentyfika-, niezidentyfikowanych, jakim jest U F O w postaci nagrania Kazika, ciągle nie wiemy skąd to nagranie pochodzi. Także najnowsze smaczki, czyli między innymi grupa The Stranglers z dwa tysiące ósmego roku, a więc Przystanek, Woodstock, absolutnie hitowe granie. Piątek, godzina dziewiętnasta, Poland Rock, Juras Owsiak magazynowo zaprasza.
Trudno mi, gdy leżę w czterech ścianach wśród zdjęć. Do pasa rozebrany, ogryzione paznokcie, spalone papierosy. Niespotykany zapach zwykle wiosną. W nocy nie śpię, w dzień nieprzytomny. Ta nieobecność wysysa ze mnie siły, sufit to podnosi się, to znów opada. Tak leżę, dym, herbata i kawa. Tu z boku gdzieś twoje zdjęcie było. Jedno, bo resztę mama wyrzuciła. Czasem chciałbym zapomnieć, nie, to niemożliwe. Nie wyjmę z głowy tego, co kiedyś przeżyłem. Mama prosiła, bym się z tobą nie spotykał. Mama prosiła, bym się z tobą nie spotykał.
Podróże z Jurkiem. Lubimy podróżować po różnych ciekawych miejscach na całym świecie. Ostatnio podróżowaliśmy po ciepłej Hiszpanii listopadowej. Przypominam, dzięki temu mogliśmy bez turystów obejrzeć przepiękne zakątki południowej Hiszpanii. Tym razem zapraszam Was na podróż niezwykłą, a więc podróż Świnoujście, Szczecin, Warszawa. Brzmi to jak pociąg, który bez opóźnienia dojeżdża na stację, ale jest to, uwaga, okręt wojenny. Gaziki, samochody offroadowe, a na końcu samolot, który dowozi mnie aż do Warszawy, czyli do miejsca, skąd później prowadziliśmy cały finał. Finałowe jazdy, finałowe pływanie, finałowe granie rozpoczęliśmy w, Szcze- w Szczecinie i tym samym jakby wszystkich zaprosiliśmy do podróży z Jurkiem Owsiakiem. Podróż z Jurkiem Owsiakiem, godzina szesnasta trzydzieści. Pokażemy wam, jak to wszystko wyglądało, zanim wybiła godzina zero zero w Szczecinie o godzinie dziewiątej, jedenastego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku. Słuchajcie, O R P Kraków to poważna maszyna. Jest już telewizja, stąd będziemy zaczynali cały finał. No nie ma przebacz.
Witamy, dobry wieczór.
Witam serdecznie.
Dowódca kapitan Goląb.
Bardzo mi miło. Bardzo mi miło. Matika, cześć, siema. No słuchajcie, to jest po prostu wielki okręt.
Wspaniały!
No wspaniały, no po prostu jestem pod wrażeniem. A ja czekam na samochód, zobaczcie, jedzie nawet Fantomas, a za nim jedzie samochód, który mógłby Fidel Castro tak samo otworzyć finał. Za moment jest już mój samochód, będziemy pod Urząd Miasta. Mamy łączenie bezpośrednie z O T V, moi drodzy, no więc jesteśmy jak zwykle. Wszystko jest super, wyszło, cała kawalkada samochodu. Pozdrawiam was bardzo gorąco, wszystkich telewizów, tele, telewizji O T V, a więc prosto tutaj stąd, z wałów Chrobrego, obok mnie O R P Kraków i dzielna załoga offroadowa, a więc wszystkiego dobrego. Zaczynamy za ile? Chyba za dwanaście godzin, może za trzynaście, może, może za czternaście. Całuję, panie prezesie, wykonane zadanie, oczywiście, cześć.